Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcineczku Gothica Trójeczki z Content Modem 2.6, no i oczywiście Questpackiem 4.2. No i tak, w poprzednim odcinku byliśmy u druida, bodajże Porgana, tak się chyba nazywał. No na 90% tak się nazywał. No i właśnie byliśmy w tym obozie gońców leśnych, no pomiędzy Trelis a Monterą. No i tak, porobiliśmy tam zadania, oczywiście u druida, u gońców leśnych i w ogóle. I tak, wyruszyłem oczywiście w poszukiwanie następnego obozu gońców leśnych i ostatecznie nie udało mi się ich znaleźć. <clears throat> No i postanowiłem sobie, że znajdę ich w tym odcinku. Oczywiście tam niewolnicy dostają ból dupy, bo bestie się na nich czają. Znaczy się na mnie się czają, ale już mi się nie chce ich bić, no więc sobie uciekłem. No i tak, nie znalazłem tych gońców leśnych w poprzednim odcinku, ale myślę, że znajdę w tym odcinku. No więc tak, ostatnio twierdziłem, ponieważ tak coś doczytałem w necie, że ci gońcy leśni są gdzieś mniej więcej w tym miejscu, ale tak to się okazało jakby troszkę bzdurą, ponieważ ich tu nie ma. I tak doczytałem się teraz, że znaczy się powiem wam już, tylko chodzi mi o to, że nie znalazłem dokładnej lokalizacji tych gońców leśnych, tylko się doczytałem, że oni są mniej więcej na północ od Geldern, gdzieś tu przy wodospadach. No i właśnie tutaj widzę te wodospady i zastanawiam się po prostu, jak tam dojść. To znaczy nie wiem po prostu, czy górą, czy dołem, no bo jak sobie zeskoczymy na dół, no to byliśmy już tam na dole i nikogo tam nie było. Ale czekajcie, spróbuję tutaj po ściance się ześlizgnąć. O tak, udało mi się i może sobie przejdziemy tutaj górą, o ile nam się uda. No ponieważ widzicie, że się ześlizgujemy, ale w każdym razie tutaj postaram się tędy przejść. Kurde, tylko krzaczory teraz mi zasłaniają cały świat. No i tak, postaram się tędy przejść i kto wie, może znajdziemy tych druidów. Znaczy się źle mówię, bo druid jest tylko jeden, a chodzi tutaj o obóz gońców leśnych bardziej. No i tak, tutaj nic nie ma. I na północ od Geldern to będzie gdzieś, mniej więcej tam.
No nie wiem, kurde, tutaj postaram się jeszcze. O kurde, wkopałem się w niezłe bagno, albo jednak nie. Udało nam się na szczęście przeżyć, no bo widzieliście sami, że no niby można w Gothicu trójce skakać z dużych wysokości, bez kurczy żadnych konsekwencji, ale niemniej jednak warto też troszkę uważać, ponieważ zginąć oczywiście też się da. Nie jesteśmy nieśmiertelni. I tak, tutaj nie ma tych gońców leśnych, ale jest jeszcze jedna opcja, ponieważ oni mogą być gdzieś mniej więcej tam. No i może ich minąłem w poprzednim odcinku oczywiście, a teraz ich nie mogę zwyczajnie znaleźć. No nie wiem, zobaczymy sobie, ponieważ tutaj gdzieś blisko pamiętam także, że byli gońcy leśni. O, i ta zajebista muzyczka się włączyła. Naprawdę fajnie jej sobie posłuchać. Tak jak już mówiłem, ścieżka dźwiękowa w Gothicu 3 jest genialna. No akurat ten soundtrack z gry, który słyszycie, jest po prostu genialny teraz przy tych wodospadach i normalnie fajnie aż sobie go posłuchać czasem. I tak, mamy tu ogólnie jakiś kamienny krąg, ale tutaj gońców leśnych nie widzę. Mamy metalowy <clears throat> Kurde, mamy metalowy kuferek i mamy też jakiegoś wroga w pobliżu, co nas chce podziabać.
Nie w ten sposób.
Ale tak, tutaj myślę, że wejdziemy na to wzniesienie. No i mam nadzieję, że znajdziemy tych nieszczęsnych gońców leśnych, ponieważ mam już troszkę dosyć szukania ich, ale ostatecznie mam nadzieję, że uda mi się ich znaleźć. No oni powinni być tutaj naprawdę niedaleko. Lada moment powinniśmy ich spotkać. Kurczę no. Aha, patrzcie, już chyba ich znalazłem. Na szczęście. Ponieważ tutaj widzę chatkę, a chatka zapewne pusta nie stoi. Mamy tu w ogóle wargi, których nie chce mi się bić, ale już skoro mamy ich pod górkę, że tak powiem, to ich pokonam. No i ciekawe w ogóle, ile expa za wargi dostajemy. No nie wiem, tak jak widzicie, wargi to po prostu czarne wilki. No tak wyglądają, mają tekstury wilka i w ogóle, tylko że są czarne. <clears throat> No i tak, troszkę już zachrypłem, jak zwykle. I tak, mamy tu topielca zwykłego. Na szczęście to nie bagienny topielec, ponieważ bagienne topielce to te strasznie upierdliwe stworki, które nas zatruwają. Ale tak, te topielce powinno się nam udać pokonać.
<clears throat> No kurde, co jest? Ciężko mi mówić, aż. Ale tak, te topielce sobie oczywiście bijemy i chyba się udało trafić na tych druidów, więc oczywiście szybki zapis jest niezbędny. No i widzicie, ci gońcy leśni są mniej więcej tutaj, czyli bardziej bliżej Geldern jakby niż Silden. I tak jak mówiłem, to druid, bodajże Runak się nazywa, który tutaj jest z tymi gońcami leśnymi, no to właśnie on ma kamień przemiany w cieniostwora i z tego właśnie tutaj w pobliżu jest pełno cieniostworów. Tak samo przy poprzednim obozie gońców leśnych, co chwilę na nas wyskakiwał po prostu jakiś dzik. No i okazało się, że tamten druid, Porgan się nazywa, ma właśnie kamień przemiany w dzika. No czy widzicie, to jest tak specjalnie zrobione. No i oczywiście znaleźliśmy gońców leśnych. No co prawda jest tu ich tylko kilku. Czekajcie, ile ich tu jest? No tu jest ich trzech na zewnątrz, no i w środku jest chyba tylko druid.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No i mamy oczywiście druida Runaka, z którym sobie gadamy.
Lasy Myrtany spowite są mrocznymi chmurami. Któż mnie szuka w tych ciężkich czasach?
Interesuje mnie.
Ach, to ty, podejmujący decyzję. Przybywasz w porze, w której potrzebujemy twojej pomocy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No widzicie, jesteśmy podejmującym decyzję, ponieważ jesteśmy oczywiście wybrańcem i no druidzi o tym wiedzą, ponieważ druidzi to tak jakby magowie, tylko że specjalizują się w magii przemiany, a nie w takiej zwyczajnej.
Czemu nazywasz mnie podejmującym decyzję?
Od zarania dziejów toczy się wojna bogów. Władzy nad światem pragnie zarówno Innos, jak i Beliar.
Ale co to ma wspólnego ze mną?
Wybrano cię jako tego, który zdecyduje o wyniku wojny bogów. Sam Adanos oswobodził cię spod wpływów innych bogów. Tylko ty masz wolny wybór. Możesz za...
Opowiedz,
Adanos pragnął, aby wszyscy mieszkańcy świata samodzielnie decydowali o swoim losie. Jednak wszyscy, czy to orkowie, czy ludzie, podlegają boskim. Ludy tej krainy walczą ze sobą w imię swoich bóstw. Walka będzie trwała tak długo, aż jedna ze stron zostanie pokonana.
No widzicie, taka jest brutalna prawda, że tak powiem.
kim jesteś?
Nazywam się Runak. Jestem druidem, najstarszym. Według niektórych także najsilniejszym.
Potrzebujesz mojej pomocy.
My, druidzi, cierpimy męki ze strony potworów, które podbiły ten świat. Żaden człowiek nie obroni nas przed orkami. Możesz dokonać.
Co mogę...
Z Geldern przybyli tu orkowie, którzy okopali się dalej w las. Przybyli, aby... Musisz ich...
No i tak. Trzeba po prostu załatwić tych orków wysłanych z Geldern z misją zabicia druidów. Ale tak.
Czego orkowie chcą od...
Nasi
Naszych kamieni oczywiście.
Chcę posiąść waszą moc.
Chętnie słyszałem, że na południe od Geldern zabij Ganoka. Wtedy powierzę ci mój Lepiej, żebyś...
Kurde, no i tak. Ganok, pamiętam kto to jest oczywiście. I tak, może sobie kupmy przepis na ogniste strzały. Chyba jeszcze go nie mamy. Ale tak, chodzi o to. Wiem, który to jest Ganok, to jest ten cwany ork, który się opierdziela, że tak powiem. I zwyczajnie coś tam ten Grog, wódz, jakby to powiedzieć, wódz Geldern wysłał tego Ganoka z misją tam jakąś poszukiwania druidów, a on się opierdzielał i został w mieście, no i mieliśmy questa z tym związanego. Ale tak, teraz się zastanawiam, ponieważ Ganoka możemy załatwić, chociaż jest on w mieście, ale jakoś myślę, że uda nam się go wywabić. Ale jest problem, ponieważ dostaliśmy misję. Już wam mówię, kurczę. Czekajcie, gdzie to jest wszystkie? To zadanie od tego druida, kurde, gdzie je znaleźć teraz? Tutaj, czekajcie. Aha, z Geldern przybyli tu orkowie, którzy obkopali się dalej w lasach. I tak, nie wiem tutaj, o których orków zbytnio chodzi, chociaż wydaje mi się, że mogę mieć rację. Otóż tutaj w lasach powinni być właśnie orkowie. Znaczy się grupka orków właśnie, ale gdzie dokładnie to mniej więcej nie wiem zbytnio, ale tutaj niedaleko powinni być. Widzicie oczywiście pełno tu cieniostworów, ponieważ druid Runak czerpie moc, tak jak wam mówiłem, ma kamień cieniostwora. I tak, otóż wiem chyba, o który obóz chodzi, ale nie wiem, czy uda nam się go znaleźć w tym odcinku. Musiałbym zobaczyć gdzieś dokładne położenie na mapie, ale tutaj myślę, że możemy sobie przynajmniej poszukać tych orków. No i tutaj powinni być, no niedaleko raczej tutaj.
Otóż nie wiem, czy wiecie, ale ja myślę, że chodzi o tych orków, co tutaj mieli dla nas questa po prostu. Czekajcie, jak on się nazywał. Tutaj oni byli niedaleko Silden i to byli chyba ci blisko przełęczy do Nordmaru. O kurde, znaleźliśmy ich. Widzicie, ja myślałem już, że nie uda się znaleźć, a tu niespodzianka, ponieważ...
Sam się o to prosiłeś.
O kurde. Aha.
Sam się o to prosiłeś.
Już czaję. Mamy tu balaka tego. Ale tak, chodzi o to, że oczywiście mamy pancerz Nordmarczyka i orkowie nas przez to nie lubią. I tak, więc zmieńmy sobie pancerz. Nie wiem, czy to zadziała, ale mimo wszystko warto spróbować. No i tak, najlepiej pancerz na jakiś neutralny. Chociaż czekajcie, ten będzie dobry, ponieważ on jest silniejszy od tego z płytek pancerzy pełzacza i widzicie, czyli dobrze twórcy gry ulokowali ten obóz orków, ponieważ jest on dosyć blisko właśnie tych druidów. Znaczy się tego druida, co ja mówię, bo ogólnie w grze jest bodajże 5 druidów. Właśnie 3 jest w Myrtanie, jeden w Nordmarze i to jest ten Bogir, a jeden jest na pustyni w Varancie.
Czego chcesz, Mora?
<clears throat>
Nareszcie, mam cię.
Kurde, tutaj czyli orkowie jednak tutaj nas nie lubią, nawet jak zmieniliśmy pancerz. Kurde, akurat teraz zbieramy się na kichanie, więc kurczę, mogę trochę przez zatkany nos mówić. No kurde, no skąd oni do mnie strzelają? Aha, tutaj cwaniak strzela. I tak wydaje mi się, że chodzi o ten obóz właśnie orków. I tak, posiekaliśmy jednego i oni teraz powinni, no, będą na czerwono zaznaczeni i tak. Więc oczywiście możemy ich posiekać teraz. I raczej chodzi o ten obóz orków. I tak, widzicie, orkowie to są najwięksi wrogowie gońców leśnych. Tak. No i widzicie, chodzi o to, że orkowie chcą się pozbyć tych wszystkich gońców leśnych właśnie, pozabierać im te druidzkie kamienie i poznać sekret ich mocy. I tak, tutaj oczywiście quest niezaliczony, ponieważ tutaj dalej się orkowie biją, biegają naokoło cienia stwora, chociaż im się i tak nie uda go pokonać. No i może, kurde, nie chcę cienia stwora bić, tylko orka. No i oczywiście tutaj gra mnie troluje i mi zaznacza, ale czekajcie, tutaj jak jednego siekniemy, to chyba tutaj ten powinien być już, no jest, na czerwono. Ale czekajcie, bo ten się bije z cieniostworem, to mógł na przykład nie zauważyć, a nie. I to jest w ogóle balok. No trudno, chciałem z nim zagadać, ale po prostu zapomniałem się i O, znajdź grupę poszukującą druidów. I zachód Myrtany. Jakąś mapkę dostaliśmy. Tak, zachód Myrtany. Aha, i mamy tutaj taką dokładniejszą mapkę. Tu właśnie mamy położenie tego obozu orków. I widzicie, gońcy leśni są gdzieś mniej więcej tu. O, mamy nawet tutaj taki mały domeczek zaznaczony. Jeśli sobie przyjrzycie się i powiększycie sobie na full monitor, jeśli nie oglądacie na full, to przybliżcie sobie na full monitor, znaczy się powiększcie sobie ekran odtwarzania, no to zobaczycie właśnie tą małą chatkę, ikonkę i w ogóle czekajcie. U gońców leśnych reputacja 80, czyli już całkiem dużo. Ale tak, to oczywiście nie wszystko, ponieważ dostaliśmy jeszcze jedno zadanko. Otóż musimy się udać do Geldern i załatwić tego Ganoka, tego orka lenia, który się opierdzielał, no wiecie o co chodzi. I tak, musimy oczywiście go załatwić i wtedy wszyściutkie kłeściki no będziemy mieli załatwione.
Lepiej sobie idź.
Załatwione u gońców leśnych i gońców leśnych w Myrtanie będziemy mieli także, jakby to powiedzieć, załatwionych. No i zostanie nam oczywiście tylko Nemora, no i Varant. No i mamy tutaj Ganoka. Ale tak, ja tutaj się chyba będę musiał głowić, ponieważ nie ma jak za bardzo go wyciągnąć, no wiecie. Tutaj kurczę, on jest na pomarańczowo zaznaczony i orkowie w Geldern są ogólnie na pomarańczowo zaznaczeni, czyli nas nie lubieją. I jak uderzy Ganoka, no to on mnie zacznie wtedy bić. No więc coś trzeba wykombinować. Czekajcie. Powinniśmy mieć tu takie zaklęcie terror. Czekajcie. Może to zadziała. Właśnie pamiętam takie zaklęcie fajne. O, mamy terror.
Przestań używać magii, Mora.
O, i widzicie. Tutaj kurde. Ale nie wiem czemu, ale ci orkowie chcą mnie bić. Nie wiem czemu się na mnie rzucili. Ale tak, ja im nic nie zrobiłem, ale przynajmniej tego Ganoka wywabiliśmy. No i możemy do niego sobie postrzelać chociażby w dupsko. I tak, oczywiście terror, no to Ganok się wystraszył i zaczyna spierdzielać, ale przynajmniej takim oto sposobem wywabiliśmy go z miasta. I on tu dostał oczywiście ADHD, będzie zapierdzielał sobie bez przerwy.
I tak, nie wiem właśnie, czy go gonić, czy jak, czy z łuku strzelać. No oczywiście nie zawsze trafiamy. Ale tutaj mimo wszystko możemy sobie oczywiście go poganiać. No i on się powinien, z tego co pamiętam, zaraz ocknąć i by wrócił do miasta. <clears throat> I tak, oczywiście on tutaj póki co spierdziela. <clears throat> No kurde, coś... Mam chrypkę dalej. Ale tak, oczywiście tutaj w dupsko powinien dostać Ganok. I tak, mam nadzieję, że on nam nie ucieknie, ponieważ by była lipa. Ale kurczę, on tu powinien przestać biec. Lada chwila. <clears throat> No kurde, troszkę mi to gardło męczy. Ale widzicie, w tego Ganoka musimy postrzelać. No kurde, spierdziela on nam. Nie wiem, może trafię. A nie, nie trafiłem. Ale on, kurde, dalej ucieka. No i nie wiadomo nawet gdzie. Tylko spierdziela jak kretyn jakiś. No widzicie, ale możemy sobie, czekajcie, postrzelać w niego. Kurde. Kurde, no nie chciałem w was bić dziki, tylko Ganoka. <clears throat> No co by tu zrobić, nie wiem. Kurde, no coś z tym gardłem mam, nie tak? I tak, gdzie on, kurde, uciekł mi? Ganok. A tam jest. <clears throat> No i widzicie, on już przestał biec. I tak, możemy sobie z nim walczyć oczywiście teraz. On nas niby porąbie na kawałki, ale to my go porąbiemy na kawałki. No i widzicie, zadanie wykonane i mamy u gońców leśnych reputacji 95. I tak, ogólnie gdzie jesteśmy teraz? Jesteśmy tutaj. O, to się dobrze składa, ponieważ jesteśmy blisko obozu gońców leśnych. <clears throat> No kurde, ta chrypka mi da spokoju. I tak, ogólnie dobrze nawet się złożyło, że ten Ganok uciekł właśnie tutaj, ponieważ teraz, kurczę, mamy blisko do gońców leśnych. I mamy tu w ogóle jakiegoś kolesia, Dawsona.
Co tu robisz zupełnie sam?
Widzisz tu wszystko, co pozostało z naszej kopalni. Ta świnia, najemnik Iwan, wszystko zniszczył.
Co się stało?
Iwan, ta świnia miał pilnować ze swoimi najemnikami kopalni. Zamiast tego zabił wszystkich i uciekł z naszym złotem. Mógłbym sporo zapłacić, gdyby ktoś zgodził się załatwić tego zdrajcę.
No i oczywiście
Najemnik Iwan, ten
Dobrze mu tak. Dam ci za to kilka bry...
Potrzebujesz pomocy?
Żartu, tylko się Potrzebuję więcej narzędzi. Potrzebuję te bryłki złota. Nie... Porozmawiaj z Samuelem. Powiedz mu,
Aha, i Samuel musi przysłać w ogóle coś. I to jest ciekawostka, znaczy się nie ciekawostka, tylko pierwszy raz w ogóle spotkałem tego typa, bo on jest dosyć dobrze ukryty. I tak, możemy sobie powydobywać te żyły złota. Oczywiście skoro możemy to zrobić, to warto. No bo tak, zawsze troszkę tego surowca się przyda. No i tak, oczywiście wydobywamy. <clears throat> No i kurde, coś się z moim gardłem stało, że dosłownie nie mogłem mówić, taka straszna chrypa. Ale nie wiem co, czy troszkę podziębiony jestem, czy coś w tym stylu. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i tak, powtarzam się, ale już mniejsza z tym. Także wydobywamy sobie oczywiście te żyły złota. <clears throat> No i widzicie, musicie mi wybaczyć troszkę te kaszlenie ciągłe moje. Ale tak, widzicie, że coś mi tam w gardle nie jest zbyt dobrze. No i troszkę, no muszę po prostu odkasznąć sobie. No, oczywiście, no to troszkę przeszkadza, jeśli musicie słuchać ciągle jak kurde, jakby to nazwać, jak odkaszluję, czy jak to powiedzieć, no nie wiem. I może to wam troszkę przeszkadzać, ale ostatecznie, no myślę, że tak nie jest źle. No i nie mogę po prostu inaczej mówić. Nie wiem, mam nadzieję, że to moje gardło się ogarnie w najbliższym czasie. No i troszkę zachrypnięty jestem, słuchać to teraz pewnie. <clears throat> I tak, w ogóle gdzie ci byli teraz ci druidzi? Otóż musimy iść chyba tutaj, ponieważ już oczywiście standardowo zagubiłem się. Ale czekajcie, zachód Myrtany. A jest lipa, ponieważ ta mapka nam nie pokazuje, gdzie my jesteśmy, ale mimo wszystko musimy iść raczej gdzieś tutaj. No i tam powinni być chyba ci druidzi. Czekajcie. No chyba, że musimy jeszcze wejść na górę tutaj sobie. No nie wiem, zobaczymy. No i w każdym razie idziemy sobie tutaj. No i tak pewnie trafimy, tylko to zgubiłem się chwilowo, że tak powiem. No i tak, powinni być tu ci gońcy leśni właśnie na dole. O tak, widzę już ich chatkę, czyli na szczęście nie zbłądziłem aż tak. Tylko widzicie, że ci gońcy leśni są cwaniaczki, kurde, ukryte naprawdę bardzo dobrze. No dobrze się ukrywają w tych lasach oczywiście. Nie chcą być złapani przez orków. No to się muszą ukrywać. I tak zameldujemy temu Runakowi.
Grupa poszukiwawcza orków to już historia.
Wielceś się przysłużył druidom, podejmujący decyzję. Przyjmij to ode mnie.
Tak, dał nam oczywiście miksturki.
Gano.
I tak Ganok też się pozbyliśmy.
Dobra, niech cię Adanos, on w...
Weź kamień druidów. I dostaliśmy oczywiście kamień cieniostwora. I tak, on ma w ogóle pancerze, które i tak nam się nie przydadzą, ponieważ wymagają po pierwsze prastarej wiedzy, a po drugie są słabe.
Przestań się.
<clears throat> No i tak, akurat czas mi się skończył odcinka praktycznie.
Lepiej się nie wtrącaj.
No i tak, ale przynajmniej druidów mamy, że tak powiem, oblecianych. Znaczy się oblecieliśmy druidów, że tak powiem.
Dobrze ci radzę.
Te obozy gońców leśnych. No i nie mamy już tutaj zadań. Ogólnie od druidów w Myrtanie. <clears throat> I tak, będziemy mogli się udać do Nemory. Tutaj najpierw oczywiście do Trelis. Ponieważ do Nemory nie mamy teleportu, a z Trelis mamy blisko do Nemory. I tak, oczywiście tutaj z Trelis sobie pójdziemy do Nemory w następnym odcinku. No teraz oczywiście w tym odcinku już nie pójdziemy, ponieważ skończył mi się czas, ale ogólnie Nemora jest mniej więcej w tamtą stronę. <clears throat> No i tam się udamy w następnym odcinku, czyli zapiszę sobie grę oczywiście. I kurde, sorry jeszcze raz za to kaszlenie. No i teraz znowu mi coś w gardle tam. <clears throat> No chyba trochę się podziębiłem, ale już mniejsza z tym. Dobra, czyli zapisujemy grę stałym zapisem. No i tak, dzięki za oglądanie, no i w następnym odcinku ruszymy oczywiście do Nemory. No i trzymajcie się, cześć.